Zawierucha wojenna pozostawiła po sobie wiele mogił. I właśnie o jednej z takich mogił, znajdującej się na terenie Kędzierzyna Koźla, postanowiliśmy opowiedzieć. Dzisiaj z nami Waldemar Ociepski, prezes Stowarzyszenia Blechhammer tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Waldku, jesteśmy przy tym grobie w Blachowni na cmentarzu parafialnym, samotnym grobie z dala od innych. I pytanie, kto tu leży?
Dzień dobry. Oczywiście to pytanie nurtuje nas od wielu lat. W zeszłym wieku jeszcze słyszeliśmy informację, że prawdopodobnie leży tu lotnik aliancki. Nie wiadomo, czy angielski, czy amerykański. Ludność miejscowa wspominała o tym wiele razy i my jako stowarzyszenie postanowiliśmy dowiedzieć się coś więcej na temat tego grobu. Był mieszkaniec osiedla Blachownia, pan Wacław Golec, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku pisał do ambasady amerykańskiej w sprawie tego grobu, informując ich, że prawdopodobnie leży tu lotnik amerykański. Korespondencję, którą otrzymaliśmy od niego, mamy w naszych archiwach, ale niestety ona nie wniosła nic nowego do sprawy. Amerykanie tylko dopytywali się z imienia, nazwiska, kto to może być. No a w sumie tego my staram, a tego my się staramy dojść.
A gdzie ten grób się znajdował wcześniej? Bo takie informacje usłyszeliśmy, że on nie był tutaj, gdzie jest w tej chwili, tylko w innym miejscu, gdzieś w pobliżu, czy na tym cmentarzu. Czy dobrze to rozumiem?
Tak, ten grób prawdopodobnie znajdował się koło byłego obozu Wiesenlager na terenie Blachowni. Tam w latach sześćdziesiątych przy budowie drogi został odkopany i pan, który zajmował się z imienia Rady Narodowej ówczesnej blachowiańskiej, otrzymał te pozostałości tego człowieka w kartonowym pudełku i pochował go na tutejszym cmentarzu jako drugi pochówek, bo pierwszy był mieszkaniec osiedla Blachownia, a ten grób był kolejnym, następnym.
No właśnie, tu jest mój błąd, bo ja w zapowiedzi filmu powiedziałem, że to był pierwszy pochówek, jednak był drugi, prawda? Bo pierwszy, zdaje się, pan o nazwisku Mański.
Tak, drugi. Pan Mański.
Pojedźmy tam na ten obóz wiejski. Dobrze to wymawiam? Obóz wiejski, tak?
Obóz łąkowy, Wiesenlager, obóz łąkowy.
Obóz łąkowy. Dobrze. Pojedźmy tam, zobaczmy, co to za miejsce, jak wygląda, gdzie te osoby tam były pochowane, bo rozumiem, tam je znaleziono, z tego co pamiętam, w pobliżu drogi, prawda?
W pobliżu drogi, tak.
Pojedźmy, zobaczmy.
Dobrze.
Jesteśmy w miejscu, gdzie znaleziono te ciała w sześćdziesiątym pierwszym roku, prawda?
Tak, droga ta prowadzi, prowadziła, obe-, prowadziła kiedyś do internatu szkoły przy, przy elektrowni Blachownia. W tym miejscu według świadka te pozostałości ludzkie zostały odnalezione.
Dobrze, a z twojej prawej znajdował się
Po mojej prawej ręce znajdował się obóz Wiesenlager, obóz łąkowy, dość duży, tak, byli tutaj według różnych źródeł około pięciu tysięcy Francuzów, robotników przymusowych, którzy pracowali w przybudowie Blachowni.
dość duży obóz, prawda?
Były też tutaj duże świniarnie, z tego co udało nam się uzyskać informacje od świadków. No i tutaj właśnie te, te pozostałości, te szczątki ludzkie zostały przez budujących tą drogę odnalezione.
No właśnie, a propos szczątków, czy resztek, bo półtora szkieletu, czy myślisz, że te pół szkieletu mogło zostać przy tej drodze, czy gdzieś się zaplątało podczas przenoszenia grobu na cmentarzu parafialnym w Blachowni?
No, trudno powiedzieć. Jest możliwe, że, że te pół szkieletu, które zostało, i czaszki, które też nie zostały mm, odnalezione w Blachowni przy ekshumacji, czaszkę, czaszek też nie było, tylko była to właśnie połówka dolnej, dolnej żuchwy.
Aha, czyli czaszki też nie było.
Mo-, może być, że one leżą gdzieś tutaj, na tej drodze.
Przepraszam, jednej czaszki nie było, czy obu czaszek nie było?
Obu, obu czaszek, obu czaszek nie było.
Rozumiem. Czyli jest możliwe, że te czaszki z resztą szkieletu leżą przy tej drodze.
Przy tej drodze, ewentualnie według świadka, który też relację złożył, w tych miejscach pierwotnych, gdzie leżały na cmentarzu w Blachowni.
Czy są jakieś ślady w dokumentach parafialnych dotyczące tego pochówku?
Tego pochówku akurat śladów po tym pochówku nie ma. W księdze cmentarnej cmentarza parafii pod wezwaniem świętego Piusa Dziesiątego i Marii Goretti w Blachowni nie ma wzmianki o pochówku tych, te, tej osoby, która w tym grobie się znajduje. Ale mamy informacje z ówczesnych władz P R L u, że na tym cmentarzu został pochowany prawdopodobnie lotnik, który został zestrzelony i zginął trzynastego października czterdzieści cztery, a w innym dokumencie jest to jeniec brytyjski lub jeniec francuski, który zginął dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Co może świadczyć o tym, że leży tu lotnik amerykański?
Mogą świadczyć że rzeczy osobiste, które zostały razem z nim pochowane.
Jakie to rzeczy
Dokonując ekshumacji tego grobu dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dziesiątego roku, odkryliśmy takim naj-, taką najważniejszą rzecz, spinkę z paska od spodni firmy amerykańskiej Hickok, którą ten lotnik, prawdopodobny lotnik posiadał.
posiadał? Czy jakieś rzeczy osobiste miał przy sobie? Ubranie, mundur?
Nie, z takich rzeczy nie było nic, ale były osobiste w postaci szczotki do zębów, pasty do zębów, scyzoryka i pozostałości właśnie pasków, klamr. No to może o tym właśnie świadczyć, że mógłby to, mógłby to być lotnik amerykański.
Mógłby to być jeniec angielski?
Też są takie możliwości. Ostatnia komisja amerykańska, która była u nas w, we wrześniu tego roku, oglądając te rzeczy osobiste, stwierdziła, że faktycznie ten pasek firmy Hickok mógł być przy lotniku amerykańskim, ale również mogli mieć to, powiedzmy, jeńcy, jeńcy brytyjscy. Chociaż tutaj no, możemy spekulować, skąd akurat amerykański pasek na naszym terenie.
Nie był to raczej zwykły jeniec, prawda? Czy zwykły więzień obozów, bo miał chyba zbyt dużo rzeczy osobistych, prawda? Takich ludzi nie chowano.
Tak, też nam, też nam tak się wydaje, że raczej osobiste rzeczy przy więźniu no, nie powinny, powinny być złożone razem, razem do, do grobu.
Dobrze, tu jest jeszcze taka ciekawa kwestia, ile tu jest pochówków tak naprawdę, bo tu jest chyba najciekawsze. Tu nie leży jedna osoba, prawda?
Nie leży jedna osoba, to stwierdziliśmy właśnie przy ekshumacji, gdzie ułożyliśmy kościec, który, który został ekshumowany z grobu. Okazało się, że jest tam półtorej człowieka, no tak to można powiedzieć. I zachowała się również tylko niestety, ale fragment dolnej szczęki bez, bez czaszek.
Jak to się mogło stać? Jakim cudem? No, prawdopodobnie ten, prawdopodobnie stało się przez to, że grób przenie-, przenoszono wcześniej, prawda?
Że przenoszono go z tego miejsca pierwotnego na tutejszy cmentarz, ale też istnieje taka hipoteza, że ten dzisiejsze miejsce pochówku to jest już te ostateczne, że jeszcze był dwa lub trzy razy przenoszony tutaj na tym cmentarzu.
A jakie to mogło być miejsce na tym cmentarzu poprzednie tego pochówku? Orientujesz się?
Według świadka, z którym rozmawialiśmy, to chodzi tylko o dwa metry, więc yy, praktycznie dwa metry, dwa metry w stronę płotu.
Dwa metry? W którą stronę możesz pokazać? Czyli bliżej płotu, rozumiem.
Bliżej płotu, tak.
Co z tą szczęką? Bo słyszałem, że Amerykanie ją gdzieś zabrali do siebie. Szczęką z tego pochówku.
Ta komisja amerykańska, która była w ówczesnym czasie u nas w stowarzyszeniu, wzięła fragment tej dolnej szczęki do identyfikacji do Stanów, gdzie w oparciu o karty dentystyczne stwierdzono zostało, że nie jest to żaden z tych poszukiwanych piętnastu lotników, których do dzisiaj nasze stowarzyszenie i komisje amerykańskie poszukują.
Jako mały chłopiec przychodziłem tu zapalać znicze na ten grób i on wyglądał o wiele skromniej. On był drewniany z jakimś żelaznym krzyżem. Opowiedz, bo dzisiaj wygląda o wiele lepiej. Jak to się stało? Kto się tym opiekuje? Kto to zafundował, ten nagrobek?
Tak jak wspomniałeś, no wygląda, wyglądał ten nagrobek, no był w opłakanym stanie, z tego drewnianego, następnie był taki murowany, yy, mamy zdjęcia, jak to wyglądało i od pewnego czasu stowarzyszenie właśnie Blechhammer tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery opiekuje się tym grobem, no w naszym, w naszym skromnym zakresie, ale pewnego dnia przez przypadek na tym cmentarzu był stawiany kolejny pomnik. Udało mi się porozmawiać z szefem firmy, która stawiała ten nagrobek i zainteresować go właśnie tym, tym grobem nieznanego żołnierza. I pan stwierdził, że mm, okej, w porządku, on może zasponsorować w całości nowy pomnik. Właśnie to jest ten, który dzisiaj tutaj możemy koło nas zobaczyć.
Jak nazywa się ta firma, która zasponsorowała nowy nagrobek?
To jest zakład kamieniarski pana Krzysztofa Wojkowskiego z Łan koło Rudzińca.
Czy na tym się kończy ta historia?
Nie, na pewno nie, bo do końca nie zostało wyjaśnione, kto w tej mogile leży. Mamy pewne ślady, które prowadzą nam jeszcze do różnych dokumentów, które będziemy chcieli w przyszłości zobaczyć i odnaleźć, ale tutaj też mam apel do Państwa. Jeśli ktoś wie coś na temat tej mogiły w Blachowni, tego nieznanego żołnierza, prosimy o kontakt z nami, z kanałem Bunker King, ewentualnie ze Stowarzyszeniem Blechhammer tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery.
Dziękujemy.
Dziękuję.